Cześć, jestem Jay, oto kolejny odcinek WWE NXT Shortcut, tym razem z dnia 20 września 2022 roku. Pozdrawiam wszystkich wspierających, czyli Przemysława Michała Kowalczyka, Damian Damio, Sigismund Dijkstra, no i naszego nowego, czwartego wspierającego Lucha Jao, więc serdecznie pozdrawiam i zapraszam do wspierania. Tymczasem myślę, że już bez przedłużenia zachęcam też do subskrybowania, lajkowania, komentowania. No i przechodzimy do omówienia tygodniówki. Zaczęliśmy ją według mnie XD akcentem, czyli Sexy Boy zawołał sobie nowego mistrza North America Solo Sikoa i Carmelo Hayesa. Powiedział, że Solo złamał zasady, walcząc z Carmelo o pas i teraz musi zwakować pas, tym samym oficjalnie odchodząc z NXT, by przejść na SmackDown. No i zwrócił pas, powiedział elo, no i został Carmelo, chcący pas z powrotem, jednak Shawn Michaels powiedział, że pas musi wywalczyć, dlatego już za 6 tygodni na powracającym pay-per-view Halloween Havoc odbędzie się Fatal 5-Way Ladder Match o pas North America, a kto będzie walczył, dowiemy się w drodze do eventu. Osobiście sądzę, że po prostu chcieliby Solo zdobył jakikolwiek pas w NXT, więc na szybko dali mu North America, ale nie spodziewali się, że będzie full time w main rosterze, więc szybko mu pas zabrali. No troszkę słabe według mnie, nie ma żadnej presji na przejście Solo Sikoa do main rosteru, więc powinni imo zrobić tak, że Solo by został jeszcze w NXT na te 6 tygodni i stracił w fajny sposób pas na Halloween Havoc. No ale to WWE, więc raczej nikt się nie spodziewał od nich czegoś tak dobrego. Pierwszą walką za to na tej tygodniówce był Nathan Frazer kontra Axiom. Jak ktoś nie wie, to jest to rywalizacja w systemie Best of Three, gdzie pierwszy, który wygra dwa mecze, wygrywa całość. Jak ktoś zapomniał, to 2 tygodnie temu wygrał Axiom, a więc Nathan miał na sobie ogromną presję, bo mógł to być jego ostatni mecz. Zaczęliśmy kontestem roll-upów, ja w całej walce naliczyłem 6, więc <laughs> XD. Potem mieliśmy normalną, wyrównaną walkę, gdzie w końcu Axiom wyszedł na prowadzenie i po nieudanym pinie, wiedząc, że musi wykończyć przeciwnika, wspiął się na trzecią linę, ale nagle Nathan dostał boosta do siły, speedu, wytrzymałości, atletyki, szybko wskoczył na linę i wykonał back-to-back suplexa i neckbreakera, by na koniec zdobyć Axiona Phoenix Splashem i w pięknym stylu wygrać walkę. Imo super walka, fajnie się oglądało, była dobra dynamika i gdyby nie było to best of three z wynikiem 1-0, to nie mógłbym powiedzieć, jak to może wygrać. Chyba ich finałowa walka będzie za 2 tygodnie, więc ja nie mogę się doczekać. Tymczasem przechodzimy dalej, czyli do walki Toxic Attraction kontra Ivy Nile i Tatum Paxley. Nie ma zbytnio co o tej walce mówić. Paxley miała maskę Batmana i w sumie nic nie zrobiła przez całą walkę, poza przyjmowaniem ciosów. Tak naprawdę to była w sumie walka w handicapie. Ogólnie Ivy Nile bardzo dobrze sobie radziła, ale stres w związku z sytuacją Diamond Nine tak ją przyćmił, że nie mogła stawić czoła całemu Toxic Attraction i przegrała walkę. No nic dodać, mogło być gorzej, ale i tak bezwartościowa walka, bo Toxic to nic nie daje, a psuje mocno postać Ivy. No może kiedyś się odkuje, ale tymczasem. Promo schizmy.
Czekaj, czego? Dobra, sprawdziłem na Google, pisze, że schizma to rozłam między wyznawcami jednej religii, ideologii lub grupy kultowej. No i tak nic z tego nie rozumiem, ale to chyba jakiś kult Joe Gacy'ego, no który tydzień temu pomógł Cameronowi, no ale Cameron nie docenił tego pomocy, więc w takim razie Joe Gacy stwierdził, że trzeba rozwiązać sprawę w inny sposób i wtedy wbiegli Edris i Malik i zaatakowali Łysego z długowłosem, czyli teammateów Joe'a i tak zaczęliśmy walkę The Dyad kontra Edris Enofe i Malik Blade. Sprawdziłem, co to Dyad, wychodzi na to, że para lub dwójka, więc kreatywna nazwa, no nie powiem. Walkę zaczął Łysy, który nawet sobie poradził, bo mimo otrzymania sporej liczby ciosów jednak skontrował Edrisa. No potem mieliśmy zwykłą walkę, a raczej przewagę po stronie Edrisa i Malika, jednak był to dość wyrównany pojedynek. Na szczęście Dyad miał asa w rękawie w postaci Joe Gacy'ego, którego przytulas dawał plus 10 do wszystkich statystyk, dzięki czemu mogli wrócić na dobre tory. Koniec końców walkę skończyliśmy nieskuteczną próbą pomocy Edrisa, dzięki czemu Dyad miał czystą drogę do wygranej i tak Łysy wraz z Długowłosem wygrali swoją pierwszą walkę. No nie był to najwyższy poziom w wrestlingu, chociaż trochę się boję umniejszać Łysemu, bo gość wygląda, jakby uciekł z Mount Massive z Outlasta i szykował się na rolę złoczyńcy w Batmanie. Zobaczymy, co zrobią z tym tag teamem, bo szczerze nie mam na nich zbytnio pomysłu, a Joe Gacy wiadomo będzie mieć walkę z Grimesem. Cora Jade kontra Wendy Choo. Chętnie pominąłbym tą bezsensowną walkę, ale powiem o niej z dwa zdania. No aż ciężko pomyśleć, że kiedyś chwaliłem Wendy, ale mimo że nie jestem wróżbitą, nie wróżyłbym jej osobiście jakiejś mega dobrej kariery. No Cora wygrała, ale za dużo nie pokazała, chyba nie mają na nią teraz pomysłu, a szkoda, bo tak jak mówiłem, po Wargamesach powinni byli ją od razu posłać do main rosteru. Nic więcej do powiedzenia nie mam, więc możemy polecieć dalej. Następnie mieliśmy promo Carmelo Hayesa w ringu. Powiedział to, czego się spodziewałem, czyli że wciąż jest mistrzem IS. No przeszkodził mu Andrew Chase. No i mamy walkę Andrew Chase i Bodhi Hayward kontra Carmelo Hayes i Trick Williams. Walka zaczęła się po myśli Chase'a i Haywarda, gdyż ten podeptał ładnie Williamsa, ale koniec końców nieważne jak zaczynasz, ważne jak kończysz. Na szczęście tutaj zakończyło się dobrze, bo mimo że na koniec walki Carmelo zasadził takie piękne, soczyste pump kicki Andrewowi i Bodhiemu, to jednak Chase'owi udało się skontrować finishera Hayesa i wykonać roll-up, by zapewnić sobie wygraną. Także Hayes z Williamsa dostał piękną nauczkę. Haha, nie wiem, czy ktoś skumał, ale Andrew uczy i to był teachable moment. <laughs> Tak, wiem, śmieszne w chuj, więc przechodzimy dalej. Von Wagner kontra Sanga, tak szczerze to w ogóle zapomniałem, że Von Wagner istnieje. W ogóle <laughs> pamięta ktoś o Kyle O'Reilly, o Undisputed Erze? Ja też nie. Wracając do walki, to fajnie było zobaczyć takie pojedynki gigantów NXT. Jak wpiszecie sobie Big Show kontra Braun Strowman i wkleicie twarze Wagnera i Sangi, to w sumie wyjdzie na to samo.
Koniec końców, gdy przeszliśmy poza ring, Robert Stone chciał, nie wiem co zrobić, ale skoczył ze schodów na Sangę, co skończyło się tym, że utknął w chokeslamie. Na szczęście Von uratował swojego menadżera przed rychłą śmiercią. Trzasnął Sangiem o schody i wykończył w ringu swinging slamem, wygrywając walkę. No mówcie co chcecie, mimo było git. Teraz tylko czekać na Steel Cage match obu panów i będzie idealnie. Oro Mensah kontra Grayson Waller, no była to walka o miejsce w ladder meczu, o którym wspominałem wcześniej. Ogólnie Kofi Kingston dostawał ostre lanie, ale wszystko zmieniło się, gdy sprawy przeszły na rampę, bo pojawił się nie zgadniecie kto. Chris Benoit, nie żartuję, Apollo Crews z zakrwawionym okiem. Nawet nie wiem, czy wam mogę to pokazać, bo się trochę boję demonetyzacji. No ale to rozproszenie dało Oro wystarczająco dużo czasu, by mógł zaatakować Graysona z zaskoczenia i wykonać heel kicka, po czym wygrać walkę. Not gonna lie, zajebisty start w NXT, szczerze pozazdrościć. Zobaczymy, jak się sprawy rozwiną, bo jestem mega ciekawy, chociaż muszę powiedzieć, że szkoda mi trochę Graysona, no bo jednak z takiej wielkiej persony nagle przegrywa z gościem, który dopiero co debiutuje. No i mamy main event JD McDonagh kontra Tyler Bate o walkę o tytuł NXT. Świetna walka, osobiście uważam, że była nawet lepsza niż walka Brona z Tylerem z Worlds Collide. Wyrównana, angażująca i ciekawa, no to raczej najbardziej pasujące stwierdzenia do tej walki. Chociaż mega szkoda, że od początku każdy wiedział, że McDonagh wygra po tym, co się stało w tym miesiącu. Bron siedział na komentatorce, ale i tak nic to nie wniosło do walki. Jednak po walce, gdy Bron miał face to face'a z McDonaldem, to niespodziewanie powrócił ten, który pokonał Gunthera, pogromca olbrzymów, LA Knight, żartuję, Ilja Dragunow, no i cała trójka zrobiła se stare down, a koniec końców Bron uniósł piękne mistrzostwo, w które wszyscy utkwili wzrok i tym oto sposobem, jak nikt się jeszcze nie domyślił, Ilja Dragunow dołączy do walki McDonalda i będzie to triple threat match o mistrzostwo. No i spoko, będzie to zapewne dobra walka, ciekawa, no tylko szkoda, że zapewne dopiero za 6 tygodni na Halloween Havoc, więc trochę poczekamy. No a to już koniec tygodniówki, więc co, no jakieś newsy mamy? Nie wiem, no chciałem podziękować głównie za ostatnie wyniki na ostatnim omówieniu NXT Worlds Collide. 1500 wyświetleń, jest to nowy rekord na odcinkach NXT, ale nie mój rekord wyświetleń, bo on jest chyba 1700 na omówieniu SmackDown, które robiłem ponad rok temu, więc dobijajcie jeszcze 200 wyświetleń, a to będzie mój drugi, nie, pierwszy najpopularniejszy odcinek na tym kanale. Poza tym, no nie, mogę wspomnieć o tym, że Paige zadebiutowała w AEW. Nie wiem, czy Cezar wrzucił AEW dzisiaj, czy nie, no ale może nie wrzucił, to go wyprzedzę. No i poza tym jadę na PTW w niedzielę 25 września, więc jakby co, zapraszam, bo będzie tam zawodniczka z NXT UK. I co, no myślę, że to tyle. Chyba nic więcej do dodania nie mam. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz i zasubskrybujcie kanał. No i co, do zobaczenia za tydzień albo w niedzielę. Mówił do Was Jay. Pa, pa!